Związałem go jego własnym ubraniem. No i oczywiście on był przytomny cały czas. Chciał wiedzieć, co, co mu robię, dlaczego mu to robię. No więc wytłumaczyłem mu, że jest mi potrzebna jego krew. I tyle. A y, było mi potrzebne narzędzie, po które musiałem obiec kilkadziesiąt metrów do domu. Do tych zabudowań dziadków, które tam, bo to było, działo, wszystko się odbywało w lesie otaczającym te zabudowania. Pobiegłem po siekierę.
Uderzyłem go tubą. Uderzyłem go i poprawiłem w środek.
Nie wiem dlaczego, ale postanowiłem go najpierw ogłuszyć. Tą siekierą, tym, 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 tyłem siekiery, tym obuchem, żeby stracił przytomność. Jak stracił przytomność, wtedy odwróciłem i zadałem mu cios ostrzem w kark. Ale też nie tak, żeby mu odciąć głowę, tylko żeby nadciąć głowę. Raczej, żeby przeciąć tętnicę szyjne i... Yy, nie wiem, czy on to czuł, bo już się nie odzywał, ale płuca, tak jak to zeznałem, tak, tak właśnie pracowały jeszcze przez kilka minut.